Ja pierdykam!
Ja pierdykam.
Ale się wyosrałem. Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony Ćwir Ćwiru, Outlast, my, no i kanały, czyli jej, wodny poziom, super, to lubimy tak bardzo wodne poziomy, po prostu rewelacyjne. Wszędzie dokumenty się tu walają, w kupie, kto tego pilnuje? Syf. O nie, wygląda jak wielka kupa. Dobra, idziemy tu. A ty co tu robisz? Żyju czy nie żyju? Nie wiadomo, pewnie żyju i się na mnie rzucił. O, numer tu. Okej, to zostań już tam na zawsze, ziomek. Czy ja się zmieszczę? No pewnie, że się zmieszczę. Lubię chodzić po takich śmierdzących, ciasnych, zalanych kupą miejscach. What the fuck było to? He? Czy to był jakiś duch? Jesteś tam, duchu? Cholera cię wie. Może za nim pójdę. O, Frank tam jest, ale wcale nie czuję się bezpiecznie. Nawet z nim. What? The fuck? No to był dziwny wielki klocek. Oh no. Nabazgrany długopisem z tyłu formularza przyjęć. Charakter pisma odpowiada pacjentowi, ojcu Martinowi Archimbaldowi. Ten Bóg jest prawdziwy. Tak długo myliliśmy go z duchami, zjawami, szaleństwem. Nie chcieliśmy wierzyć. Łuski na oczach Saula były strachem, a gdy strachu się wyzbędziesz, widzisz naprawdę. Oto dar Walridera. Ewangelia piasku. Największym grzechem na świecie jest rozmyślna niewiedza o Bogu. Uzyskać objawienie i nie głosić go oczekującym owieczkom. To miejsce stania na drodze zbawienia to grzech, za który kara nigdy nie jest zbyt wielka. Dobra. Kto pilnuje tego syfu? He? Cześć, Frank. Ech. Ale żeś sobie znalazł fajną okolicę. Nie mogę nawet sobie wziąć pomocnej nogi. Nic nie mogę, tylko syf. Wszędzie tylko syf. Dobra, to co? Idę za tym duchem, nie? Tep, terep, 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 te. Ale wbiłem się tutaj ostro w tą szparę. Pajęczyna. Taka fajna grafika, a te pajęczyny to zawsze takie biedne są, nie? Oj, shit. Zapisywanie. Oh no. Nie lubimy zapisywań. Odkręć do zawora, aby spuścić wodę. <gasps> Ta.
Czyli tu jest zawór numer 1 i zawór numer 2. O, tu jest ten. Damski oddział. Cool. Zupka od teściowej zawsze spoko. Dobra, no tak, nie mogę tu wejść, bo tu jest pełno szczochów. Dobrze. No to ma sens. Dobra, Frank, tylko się nie spucuj z czegoś. Fuck, fuck, fuck. Oczywiście musiałeś, Frank, prawda? Bo nie byłbyś sobą, nie? God damn it. Ale masz cyce płaskie. Widzi mnie, czy mnie nie widzi? Pewnie mnie nie widzi. Ech. Frank, tylko się nie spucuj, dobra? Frank, słyszysz? Tutaj nic nie zobaczy. Dobra, szybko przejdę tędy po prostu. Lalalala. A jak nas znajdzie, no to... What the fuck? Przecież tu nic nie ma. Co to za papierki są? Tak czy srak, nie podoba mi się tutaj wcale. Powolutku tylko, pamiętaj. Dlaczego ja nie mogę zapisać, znaczy zamknąć tych drzwi zasranych? Nice! Świetnie ci poszło. Przyjdzie do mnie świniaczek zaraz, nie? Na stówę przyjdzie. Przylezie tu sprawdzić, co się odwaliło. Czyli co, jeden zawór jakby miał z bani, tak? A może nie przyjdzie? A tą skrzynki to spoko. Dobrze wiedzieć. Jest tu? A, lezie tu. Gdy się schować, zostawię nawet otwarte drzwi, bo czemu nie? Dobra, czekamy na niego teraz. Co u was słychać? Co? Panie wam mija czas? Tydzień? I w ogóle? Wszystko ok? Dobrze, spoko. To jest bardzo spoko. U nas też jest spoko. Siedzimy sobie w szafce. A jak mi zakręci zawór, to się wkurzę. Oh no. Oh, fuck me. Jak to się stało, że on mnie tutaj znalazł? He? Wstawaj. Fuck, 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 fuck. Fuck. Czemu on jest taki szybki tak w ogóle, co? A, w dupę.
Gdzie mam iść, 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 gdzie mam iść? Ja już się tu zgubiłem. O, szybko tu, dobra. Idź, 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 idź. Dobrze. What the fuck? Spuszczony w kanał. No pięknie. Czy to był żart? Czy to jest, czy to śmieszne ma być? Co, ja tam muszę wrócić przecież, głupie. A on tam na mnie będzie czekać. Jesteś tam? Are you there? To było po angielsku. Dobra. <clears throat> Pamiętacie, jak biegłem? No to świetnie. To biegniemy z powrotem tak samo, a wy mi mówcie, bo ja nie pamiętam. Teraz jak mnie złapie, to mnie zabije na stówę. Ech, dobra, to lecimy. Pa, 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 pa. Ja pierdykam!
Ja pierdykam.
Ale się wyosrałem. Skacz! Gdzieś tu był ten kanał! Szybko, w kanał! W kanał! Oh no, tylko niech mnie nie złapie. Już mnie zgubił. Głupi, gruby świniak. On nawet nie umie chodzić po drabinach pewnie. Dzisiaj go dupa wielka nie zmieści tutaj. Dobra. Jest dobrze. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be okay. Dobra, baterie nam się kończą. A to kto tak dziwnie pływa? Frank, czy ty jesteś za to odpowiedzialny w jakiś sposób? Okej. Nie wiadomo, prawda? Frank, ty jak zwykle nie masz odpowiedzi. Dobra. Ślepy zaułek, więc idziemy tu. O, tu kolejny. Kto cię tu wsadził? O no, myślisz, że będą tu... Albo nie krokodyle, tylko żółwie ninja. Żółwie ninja by było o wiele lepiej. Głupie się awanturuje, wcale nie było straszne. Dobra, lecimy. Przywita nas grubas, prawda? O no. Czemu ty tam zaglądasz, tak? Ciekawość to pierwszy stopień do zabicia mnie pewnie. O no. Znajdź wyjście z kanałów. Wallride'a. Zapisywanie. Co tu się dzieje? No coś tu się dzieje. Ale jestem chopliwy. Kto by pomyślał? What the fuck? Ty co?
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same.
You still know it's real. The doctor's dead, you know that.
Ty no zamknij te drzwi! Nice, świetnie.
Died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Kim jesteś? He? He? Kim? Nie wiadomo. Jesteś tajemnicą. Czy tu znajdę jakieś baterie? Przydałyby mi się jakieś baterie. Frank, widziałeś gdzieś jakieś baterie? Co? Hmm? Ech, znajdźmy wyjście z kanału, wchodząc w kolejny kanał. Ale kanał. Wodne poziomy, nie cierpię wodnych poziomów. Kanały srały. Tak myślałem, że będziemy broczyć we krwi. Male ward i female ward. No to nie, ja idę do dupeczek. Tak, chciałbym. Oczywiście, że muszę iść do facetów. To są sami faceci. Gołe siusiory. Bez sensu. Żyjesz? Chyba nie. Uśmiechnij się. Nie no, cieszę, na pewno by już kogoś pozdrowił, jakby żył. O no. To jest syf. Co to? Nie wiadomo. To? Nie wiadomo też. Tak se leżysz tutaj? Fuck. <gasps> What the fuck? To było gdzieś tu coś się wydarzyło. Co to było? O no. Coś tu łazi po czymś. Spadam po... Nie wiadomo, co mnie czeka dalej. Ale idę ciasnymi przejściami, no bo czemu nie? No nie będę tutaj tracił tej. Albo wiecie co? Trochę zapotracę, co mi tam? Baterii, znaczy kamery. Tak? Ech. Jeszcze nigdy nic dobrego nie przyszło z tego. O, cześć Frank. Jesteś na straży? Zapisywanie. To dobry czy zły znak, Frank? Nigdy nie dodasz nawet otuchy, taki właśnie jesteś. Menda. Się wszystko trzęsie. Aż wszystko się trzęsie, Frank! Zero baterii, zero niczego. Jak zwykle. Cicho wszędzie, ciemno wszędzie. Frank nic nie pomoże. Oh no.
E? Co? Pewnie coś przegapiłem przeładowaniem baterii. No to nic. What? No właśnie, na Franka. Frank oczywiście nie poda mi pomocnej dłoni, bo to Frank. Frank Zdzir. Ach, tu mamy schody. No to idziemy do schodów, spoko. Wow. Nie chlap na kamerę, bo się zepsuje. A ty co, ty taki wypięty? A kuku. <laughs> Słodziak. Dobra. Oh no. Jakieś baterie? Dlaczego nigdy w kanałach nikt nie zapomni baterii? Zawsze zostawiają wszędzie ludziom magazynki czy coś, a baterii nigdy. Rzuci się na mnie? Nie, dobra. Czemu woda robi chlup chlup po... Muszę iść tam. To chodźmy tam. What? Ach, to dobra. Frank, wszystko pod kontrolą? Chyba tak. Zaraz mi się baterie skończą. Zapisywanie. No, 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 no. Nie lubimy zapisywanie. Coś tu hałasuje. Ogólnie, nie? Pewnie coś mnie zaraz dorwie. No, musiałem mieć chwilę przerwy akurat w takim momencie i wybić się z rytmu. Coś tu robiło szeru szeru, nie? O, no fuck, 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 fuck. Fuck. Skąd wiesz, że ja tu jestem, co? Głupku. Ej! No właśnie, idź sobie, głupi. Gdzie on jest? Jak ja tu mam wejść niby? Nie wiadomo. Oh no. Co to jest? Worki na śmieci. Frank, ty to zawsze się załatwisz tak głupawo. Jeśli nie tu, to gdzie mam iść? Co? On gdzie jest? Trochę nie za bardzo widać gdzie. Zaczynam go coraz lepiej słyszeć, więc to zły znak.
Może po prostu muszę doskoczyć tu do tej drabinki, co? Cześć. A, tu są schody. Dlaczego nikt nie mówił? Gdzie on jest? Dobra, przygotuj się do biegu. Nie pamiętam, jak masz na imię. Dobrze, szybko na górę teraz, szybko na górę teraz. O, fuck me. A ty co tam taki zmartwiony siedział? Oh no. What? What? A! Odejdź, wypuść mnie stąd. A, więc to tak. Będziesz mnie bił i uciekał. No dobra. Tam, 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 ta, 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 tam. Tara, ta, tam. O, uciekłem. A, to wszyscy biegają. Biegnę za nim, co mi tam? Zginął. Jak to się wydarzyło, że on zniknął? O nie. Nie odwracam się. Nie wiem, z której strony co się wydarzyło nawet. A, to nic. Ej, co się dzieje? Tam się coś chyba wydarzyło. Hello! Śpicie? Chyba śpią. Dobra. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. Yep. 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 Okej. Co tak siedzisz tutaj? Prawie na golasa? Hej! Ziomek, co tam? Słychać? Hello! Betty! Ciebie jeszcze tu nie widziałem, chyba. Uuu. Chwila. O, o. Najpierw palce, później co? Ech. Im bardziej próbuję uciekać, tym dalej brnę w ten chory syf. To coś jak rozpaczliwa próba wydostania się z bagna. W piwnicy odbywają się tortury. Ustalone sposoby. Na ścianie jest napisane najpierw palce, potem jaja, na końcu język. Ktoś zarządza przebiegiem tych tortur, wydaje instrukcje. No po prostu revelation, desperation. Kto by pomyślał, że takie rzeczy tutaj się będą dziać. Nie może być. Została mi ostatnia bateria. Ciekawe, co zrobię, jak mi się skończą. Naprawdę i szczerze jestem ciekaw. O, to mają ślady? Nie. Idę tam. Co?
Co tu się dzieje? Co ty tu tak leżysz? Hej. Oh no. Fuck, to ja stąd spadam. A, to jest zamknięte, no tak. Kuźwa. To ja muszę wrócić tam, gdzie się ktoś puka. O, bateria. Super. A muszę odepchnąć to w tą stronę. Ech, nie chcę tego robić, ale muszę. Dobra, idę tędyk. To się wydaje, że ma więcej sensu. Co to za miejsce? Zbyt żywy? What? Wernieckie? Co to jest? Co ty jesteś tam? O, to wygląda jak strażnik chyba. Czemu jest taka nastrojowa muzyczka nagle? O co chodzi z tym? O, dokumenty. Przeczytajmy. Raport stanu pacjenta. Autor Rick Trager. Niestety to kolejny pacjent, który nie przeżył. Robiłem co w mojej mocy, ale jestem tylko lekarzem, a nie cudotwórcą. Jestem dosyć nowy w tym całym lekarzowaniu, więc nadal próbuję się we wszystkim połapać. W każdym razie ktoś powinien złapać za łeb ten katastrofalny projekt Cool Rider. Ucieka nam kasa, od kiedy wszystko się popsuło przez tego małego Billy'ego, ale udało mi się odchudzić personel o ponad 80 osób. Oznacza to krótkotrwałe oszczędności przy wypłacaniu pensji oraz długotrwałe przy opłacaniu emerytury i opieki zdrowotnej. Poza tym sporo się dowiedziemy o biologii. Nie byłem wcześniej tego pewien, ale teraz mogę powiedzieć z absolutnym przekonaniem, że nie można żyć bez nerek. Człowiek uczy się całe życie. Okej. Co to za lekarz? Ten pacjent mu umarł? Serio? No nie może być. O, tutaj jest jakaś droga. Hop. I hop. Elegancko. Yep. Zapisywanie. Ej, czemu się tak awanturujesz? O, fuck me. O nie. Szybciej. Fuck. Nie tędy! Nie tędy! A! Sam jesteś eksperyment. O, zabarykaduj drzwi! Szybciej, bo zabarykaduj drzwi!
Dobra, udało się zabarykadować drzwi, spoko. Nie, dopadną mnie! O nie! Co takie głupie, oni myślą, że co? O, fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Dobra, idziemy za okresem. O nie, a tu co? Kto to leży? Nie wiadomo. Hop! A to kostnica. Lovely. Bardzo urocze. Muszę i biec tu? Chyba tak. Skacz przez to! <gasps> Nie! Uciekaj! A! Czemu oni mają? A! Fuck! Chyba zabłądziłem, co nie? Ja. <laughs> Ale to schowałem. O, zamknęli mi tu! Fuck, zabiją mnie! Zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją! On ma tasak! On ma kurde tasak! O, tu jest ściana! Czemu ja nie mogłem przeskoczyć tam przez to głupie okno? Oczywiście zamknięte. I teraz mnie ciachną. <gasps> Zaraz umrę! A tędy! Głupi ćwir! No to czemu nikt nie powiedział mi wcześniej? Głupota taka. Ep! Dobrze. <laughs> Ty jesteś dziwka. Głupi. O, o. No tak, zamknięte. Którędy oni się tu próbują dostać? Tamtędy, okej. Czyli dalej za mną biegną? God damn it. Szybciej. Ja nie mam hajsu, ziomek. Jestem biednym dziennikarzem, który dorabia na boku. Jakimiś śmiesznymi sensacjami ubogimi w ogóle.
Who's down there?
Dobra.
You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
O. Co ty gadasz? To ja chcę tu wejść. Haha. O, uciekłem. To niefortunnie. Mamy wsparcie?
You made the right choice here, buddy.
A, fuck. A, fuck. Wcale niedobrze.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Uff.
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah.
To ty jesteś tym porąbanym lekarzem?
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
Super.
Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Fuk. Jesteśmy w dupie chyba trochę, co? Hej, ty! Pokaż mi swą twarz. Hej. I co? I tamci nagle nie chcą się do ciebie zesrać? To kąd jedziemy?
You know, I love the mountain air up here at night.
Ej.
You want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that.
Taki żartowniś.
Okay then, This way.
Taki jajcarz z niego jest. Super. O, goła dupa. Kto by pomyślał. <laughs> Nie ma nawet muzyczki, nie ma jakiejś... No powiem ci, że dawno już nie byłem z gościem, znaczy z gołym gościem w windzie sam na sam. Więc trochę nie wiedziałem, co powiedzieć, naprawdę. Ale pięknie tutaj macie. Okej.
Kill me.
Rozumiem, że to twoje...
You weren't putting that tongue to any use anyway.
No tak.
Truth be told, I was just tired of looking at that stance.
O, tamten straci pewnie jajka. Dobrze, że ktoś tu chociaż sprząta, a przynajmniej próbuje.
Here we are, then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second up and, oh, <laughs> movies.
Jak to było? Palce, jaja, język. O nie, czyli najpierw utnie mi palca.
And it'll give us a chance to talk.
Dziwne, że mają tu jeszcze wodę. Nie wyrwiemy się z tego, nie?
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
No tak.
I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe.
O kurde. Serio? Nożyczkami?
You paying attention?
Ta-da!
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Obydwie ręce? Ty chory porąbańcu.
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Co za syf? Uciął mi dwa palce.
O! Uwolniłem się. Nie wiadomo jak. Wyślizgłem się. Oj, słabo. Dużo krwi się chyba O! Jeszcze ożygałem sobie nowe spodnie, serio. Te palce nie były takim dramatem jak te dżinsy teraz. Zapisywanie. No świetnie, chyba się stąd będziemy zawijać, co? Ale będziemy się stąd zawijać w następnym odcinku, proszę Państwa. Tak jest. Więc co, jak na razie to wszystko. Outlast. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczki, żeby wiedzieć, kiedy coś wrzucam i buziaczki, papatki. A czy ja nie musiałem się z nimi bić ogólnie? Oni po prostu do mnie dołączyli teraz, ale beka.